Pani kapitan.
Znaczy ja chciałam pogratulować tutaj e, sobie za dwa mecze z wygrane, bo, bo były, były na pewno po walce. I zapraszamy do Sopotu na kolejne mecze i mam nadzieję, że tutaj wrócimy.
Cieszymy się bardzo z wygranych tych dwóch meczy. Nie były to łatwe mecze, ale mogliśmy się tego spodziewać troszeczkę. No cóż, coś do meczu. Pierwszy set gładko nam poszedł, no i to może nas troszeczkę tak zbiło z tropu. Zawiodła nas troszeczkę zagrywka, osłabła nam w drugim, trzecim secie. I to dało właśnie rezultat, że przeciwniczki wyrównały. Ale na szczęście tiebreak znowu z korzyścią dla nas i wygrany mecz. Mam nadzieję, jeszcze raz, <laughs> mam nadzieję, że w Sopocie zagramy ostatni jeden mecz. Niech się skończy, w końcu skończy ta liga bardzo ciężka.
Jeżeli chodzi o mecz, rzeczywiście drugi mecz e, przegrany, ale jesteśmy dalej w grze. E, czekamy na rewanż w Sopocie. E, jak było widać, e, no, dwa mecze po, po no, ciężkiej walce. E, w dzisiejszym spotkaniu przede wszystkim e, można by powiedzieć o wcześniejszych setach, że była duża szansa wygrania, natomiast e, jeszcze wszystko jest w naszych rękach. E, tak jak tu kapitan powiedziała, czekamy, żeby, żeby zrewanżować się w Sopocie i wrócić tutaj do Mielca. Jak widać, e, niewiele nam brakuje, a, a myślę, że atut naszej sali, nasze piłki e, przeważy tą e, rywalizację, że wrócimy tutaj do Mielca.
Bardzo cieszę z tych dwóch, dwóch zwycięstw. No play-offy czy play-outy mają to do siebie, że nieważne, czy się wygrywa trzy zero do dziesięciu, do pięciu, czy się wygrywa po tak dramatycznej walce jak dzisiaj. Ja myślę, że słowa podziękowania należą się nie tylko naszym dziewczynom, ale też dziewczynom z Sopotu, które zostawili tutaj bardzo dużo zdrowia i dla których tak naprawdę wedle umiejętności no i wszystkich znaków na niebie powinna ta liga się skończyć już troszkę wcześniej, a teraz widać, że no, czeka nas też i przez to no jeszcze bardzo trudna wyprawa do, do Sopotu. My jednak jedziemy tam na dwa dni, ale jedziemy tylko na piątek i na sobotę i ja wierzę, że, że pomimo całej sympatii dla, dla tutaj ekipy, która z nami siedzi, nie tylko przywieziemy pierwsze zwycięstwo, także no, złą wiadomość dla kibiców, jak chcą zobaczyć nas jeszcze w akcji, to, to zapraszam do Sopotu, bo dla nas dzisiaj byliście tym dwunastym brakującym ogniwem i, i bardzo się cieszę, że w takich trudnych momentach po raz kolejny mielecka publiczność pokazała, że, że jest zespołem na dobre i na złe i, i no my dzisiaj robiliśmy wszystko, żeby tutaj stanąć na wysokości zadania. Ja się bardzo cieszę także, że no mam jedenaście wspaniałych dziewczyn, które dzisiaj podjęły rękawice, zresztą wczoraj także, a nie jest tak, że mamy sześć padniętych i ledwo żywych, a pięć, które stały tylko w kwadracie. Każdy dołożył swoją cegiełkę.
Także e, chłopaki, którzy pomagają nam, no i jestem dobrej myśli. No, sezon jest trudny, może ktoś miał większe oczekiwania, ale na dzisiaj e, jesteśmy takim zespołem i w takim miejscu, gdzie, gdzie musimy wykonać swoje zadanie i utrzymać ligę, a, a myślę, że ci, którzy tutaj są, znają się na siatkówce i takiego silnego zespołu w Serii B jak Sopot nie było od, od wielu, wielu lat, także e, no nie wiem, na moje słowa nikt tutaj plus ligi nie, nie rozszerzy, plus ligi kobiet nie rozszerzy, no i niestety musimy się bić o to jedno miejsce.